Słuchajcie chłopaki, muszę wam coś powiedzieć. Możecie mnie uznać za wariata, ale trudno. Za większego pojeba niż jesteś i tak już cię uważać nie będziemy. No więc tak, ja to nie ja, ja leżę tam i zaraz umrę. A jednak się myliłeś, Gonzales, chyba za mocno ktoś cię uderzył w głowę. No on ma rację, ale się nie martw, jak tylko wrócimy, to załatwimy ci porządnego specjalistę. Kurwa mać, specjalista to zaraz wam będzie potrzebny, ale od składania kręgosłupów z małych kawałeczków. Mówię wam, ja jestem z przyszłości, a ten stąd leży tam. Idź i zobacz, Gonzales, no oki, zobaczymy. Ale i tak uważam, że jesteś schizol. Ło kurwa, o w dupę tatka Mieczysława. Skąd on się wziął, a kim ty kurwa jesteś w takim razie? To jest jakieś pojebane. Skąd on ci wyszedł? Chyba z dupy, bo wygląda tak samo jak ty. Ja pierdolę. Dobra Gonzales, chodź tu, bo zaraz oczopląsu dostaniesz. Kurwa, on jest na wpół żywy. Ja nie chcę wiedzieć, co ty z nim robiłeś. Ja nic z nim nie robiłem, to też faby go tak urządziły. Wiem coś o tym, mój kumpel też się dostał w ich ręce, potem nie mógł siedzieć przez rok. Ja się teraz zastanawiam, jak go zanieść do obozu i uratować, przecież nie wniosę go na oczach wszystkich. Już wiem. Mineten, musisz mi pomóc, drugi ja jest ranny i zaraz może umrzeć. Ło kurwa, co mu się stało, gdzie on jest, musimy mu pomóc jak najszybciej. W obozie niemieckim został postrzelony, co będzie, jeśli on umrze? To ty też zdechniesz, nie możesz istnieć, jak on nie będzie istniał. Ja pierdolę, sytuacja jest poważniejsza niż myślałem, musimy iść tam jak najprędzej, ale ja nie mam takiego lekarstwa na rany postrzałowe, mają je tylko Jedi z Khorinis. No to jesteśmy w dupie. Jedi, to oni naprawdę istnieją? Oki, opowiesz mi po drodze, ruszamy. Więc to tutaj, zaraz zobaczymy, w jakim jest stanie. On wygląda, jakby go ruchało stado mamutów po pięć razy dziennie. Zaraz go przeniosę w bezpieczne miejsce. Ojajaja ojajaja ojajaja, magiczna mocy przybywaj. Dino grzmot z nami moc. Haja a a.
No i po kłopocie. Pacjent został przetransportowany na zamek. Teraz pozostaje tylko kwestia zdobycia lekarstwa. Słuchaj uważnie, dam ci eliksir, dzięki któremu przeniesiesz się do Khorinis. Że co kurwa, masz takie coś, to po co ja chcę zniszczyć magicznego kondona? Kurwa, to jest jednorazowe, a poza tym po wypiciu masz tylko dobę na znalezienie lekarstwa. Potem cię przeniesie tu z powrotem. A no chyba że tak. No to dawaj też czyny i ruszam w drogę. Pamiętaj, że musisz odnaleźć zakon Jedi, tylko oni mają lekarstwo. No to do dna. O moja głowa, gdzie ja jestem? I dlaczego nie mam na sobie mojej zbroi? Jak zwykle mnie ten coś spierdolił. A chuj w to, muszę odnaleźć tych zapyziałych Jedi i zdobyć lek. O, a to co, tam ktoś jest, może on wie, jak dojść do zakonu. Ej ty, wiesz, w którą stronę do zakonu Jedi? Oczywiście, że wiem, jestem jednym z mistrzów Jedi, a ty nie masz tam czego szukać. Obrzym pałów z krzywymi mordami nie wpuszczamy, hehe. Idź pokarm sobie mrówki czy coś i nie zawracaj mi dupy. A jak stąd nie pójdziesz, to ci moim lightsaberem zrobię większy otwór w dupie niż masz. Ale chuj, a w cipę niech sobie włoży tego lightsabera. Sam sobie znajdę ten zakon, a jak nie dostanę leku, to ich wszystkich rozpierdolę moją siłą bąków. O proszę, chyba znalazłem. Siema, to jest zakon Jedi? No a myślałeś, że co, to równi siedziba ojca dyrektora? Oczywiście, że zakon, a jeśli chcesz dołączyć do nas, to musisz porozmawiać z Radą Jedi, no chyba że przyszedłeś na dziwki i tym podobne. E to znaczy my jesteśmy bardzo szanowanym zakonem i nie mamy żadnych dziwek. Ta, a ty jesteś Jedi? Masz chociaż lightsabera? No a jak kurwa, jakoś muszę sobie obcinać włosy z nosa, nie? Dobra, skończ, nie chcę słuchać o twoich problemach fizjologicznych i tak dalej. Jestem ciekaw, czy dostanę lekarstwo, zapewne usłyszę coś w stylu, damy ci lek, jak wykonasz questa. Yo, ja na audiencję u rady. Kolejny ćwok, co chce zostać Jedi, a spierdalaj, i tak cię nie przyjmą, a żebyś się kurwa nie zdziwił.
Witam szanowną Radę Jedi, potrzebuję pomocy, muszę dostać lekarstwo na rany postrzałowe. Inaczej ja, a e to znaczy mój przyjaciel zginie. To nie jest takie proste, żeby dostać lek musiałbyś być jednym z naszych rycerzy Jedi, a z tego co widzę to nim nie jesteś. No ja pierdolę, przebyłem taki kawał drogi i po chuj, a nie ma innego sposobu na zdobycie tego leku. No ewentualnie możesz odwiedzić w nocy każdego z nas. I jak się postarasz to się zastanowimy czy cię przyjąć hehehe. Kurwa mać, to ja już wolę zostać Jedi. Jakie jest szkolenie? I jak długie? Mam tylko dobę, więc się śpieszcie. Ech, a już myślałem, że będę miał upojną noc. A szkolenie zazwyczaj trwa latami, chyba że skorzystamy z przyspieszonego kursu. Ja pierdolę, bardziej pojebanego szkolenia w życiu nie przeszedłem. Ja się w ogóle dziwię, że jeszcze stoję na nogach. No ale łapanie byka i obcinanie mu kutasa mogliście sobie darować. Ty kurwa nie narzekaj, coś przecież trzeba jeść, a poza tym świetnie sobie poradziłeś. Ta, gorsze to chyba było tylko łapanie ślepych kurczaków na czas. Skurwysyny strasznie szybkie są. Ale dobra, nieważne. No więc pozostaje tylko kwestia twojego lightsabera. Już dla ciebie wybrałem kolor, więc reklamacji nie przyjmuję. Kurwa czemu zielony? Ja chciałem niebieski. A chuj, trudno się mówi. A co z moim lekarstwem? Kurwa mać, nie dość, że musiałem przejść jakieś szkolenie debilne, to jeszcze muszę sobie sam iść po lekarstwo do miasta. Ja pierdolę, a to co za cholerstwo na mojej drodze? Teraz to się wkurwiłem na maksa, czas wypróbować mojego lightsabera. No co się kurwa tak gapisz?